Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty, z mną Gracjan Szadziński, witaj.
Cześć, cześć, cześć.
Przegrałeś walkę, ale...
Nic przegrałem. Dalej do przodu, dalej się nie poddam, dalej lecę po swojej.
Wiadomo, o co chodzi, ale chodzi o werdykt, przegrałeś walkę, ale zdaniem kibiców, którzy skandowali Gracek, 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 no zostałeś oklaskiwany, jak schodziłeś. Na pewno to słyszałeś, bo widziałem, że się rozglądałeś, machałeś do ludzi.
No tak, w ogóle <laughs> rzadko to robię, ale na płacz się zbierało, bo jak yy, no, to strasznie podniosło na duchu, bo przynajmniej też docenił to, że wiecie, to nie jest takie łatwe przygotować do walki, yy, wstać po tym, jak się kiedyś przegrało, yy, być wygwizdywanym przez kurwa małolatów, którzy nie wiedzą, jaką przeprawę wszedłem, naprawdę nie miałem tam łatwo, nie robię się kogo, yy, wyjść przed publiczność, na śmierć życie z dwoma chłopami, którzy też są przygotowani, liczyć się z tym, że znowu będą mieć tam, co, co z tego, że są ciężsi.
Ciężsi.
To nie o to nawet chodzi, ale wierzcie mi, że taki przy... dużo, o, wytłumaczę to na prostym przykładzie. Powiedzmy, że nie wiem, wytłumacz, o, powiedzmy, że masz solówkę z kimś i jest trzech jego znajomych, trzech twoich znajomych i się na... masz stres, masz, nie? No to pomyśl sobie, że teraz jest tysiące, są tysiące ludzi, latają tobie memy, każdy kojarzy cię z jednym feralnym, nie wiem, gdzie jesteś normalnym, charakternym mać chłopem i teraz jak coś zrobisz, to wszyscy cię skreślają, skazują, jest wszystko okej, a nikt nie wnika w to, że jak miałeś żonę, nie zdradzałeś, swoich ciągnąłeś do góry, pomagałeś swoim, nie wiem, nie pijesz, nie ćpasz, cały czas trenujesz, cały czas masz ten cel, nigdy się nie poddałeś, jakby nie było.
No oczywiście.
I w końcu poczułem się, że docenili, że poszedłem do przodu, nie? Że się nie poddaję, zapierdalam, nie? I się nie boję nikogo.
Gracjan, ale ty mówisz, że zostałeś wygwizdany, ale dzisiaj ci właśnie oklaskiwali, nie gwizdali na ciebie. Jak Natan wychodził i Adrian, to oni gwizdali.
Nie, nie o to, nie o to mi chodzi, nie o, nie o to mi chodzi, tylko właśnie chodzi o to, że wiecie, ja też tam widziałem w internecie komentarze, yy, na jakichś tam, na jakichś tam stronach też widziałem, gdzieś tam jakieś memy o mnie latają.
No, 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 o co, o co?
Wiecie, no nie na to pracowałem dwadzieścia parę lat. Ja kocham się napierdalać, jestem jakby... No jestem inny trochę, może okej, ale z... ja kocham takie życie, no i tyle, no ale jakby wam to powiedzieć, no, yy, no nie na to. I chciałem tutaj wyjść, pokazać, że można wstać, można za po prostu do przodu, można się nie poddać, zrobić tych wszystkich porażek, z tego co mnie spotkało, zajebistą historię. Więc his- wierzcie mi, że historie underdogów są najpiękniejsze. Każdy, kto miał kryzys w życiu, każdy, kto miał ciężko, zawsze najdalej. O to chodzi.
Pękło coś w tobie dzisiaj?
Nie. Nigdy nie pękam, nigdy.
Powiedz mi, Gracjan, ale naprawdę ty zdaniem wielu osób, no jesteś wygranym tego pojedynku.
Powiem wam coś, nie? Świat sportu walki jest brutalny. Tutaj liczy się wynik. Jak ktoś wchodzi w jebanego Sherdoga Tapologii, wpisuje Gracjan Szadziński, to patrzy na zielone czy czerwone okienko.
Nie na czerwono.
Nic, nie liczą się przygotowania, nie liczy to, czy miałeś ciężko, czy łatwo, tylko czy wygrałeś, nic więcej. Rozumiesz?
No dobra, ta, ta porażka naprawdę cię tak, tak zabolała? Serio?
Nie.
Bo jednak wiesz, no walczyłeś z dwoma zawodnikami. Jeden i drugi był od ciebie ciężsi. Tak samo teraz Alan walczył y, z Ferrarim i z jego ojcem, też y, przegrał. Denis Załęcki, no wydaje mi się, że jakby dalej ta walka tam trwała, to też by ją przegrał. Ciężko jest mimo wszystko zawalczyć na, na zawodników, którzy są od ciebie ciężsi, jeden i drugi.
No i co?
A nie jest tak?
Nie.
Co?
Nie.
No dobra. Gracjan, powiedz mi, co dalej z tobą?
No tak jak mówiłem wcześniej, ja i tak wcześniej gdzieś tam podkreślałem, bo mi kilka walk nie poszło. Miałem swoje turbulencje.
Ale kto cię skreślił?
Kibice, którzy byli ze mną, jak wygrywałem, o tak o, nie? No to w sumie mam. Ja, jest, ja, jest, ja jestem szczęśliwy, że mam takie życie. Ja dalej będę szukał wyzwań, ja nigdy się nie poddam. Ja będę szedł po swoim.
Dobra, jaki był plan na tę walkę? Chciałeś szybko kogoś usadzić?
Nie, nie.
Jaki był plan? Teraz już chyba możesz się podzielić.
Nie stracić głowy i panować nad swoim instynktem. Jak poczuję krew, to się na... nie podaje.
No co zawiodło w tej walce najbardziej u ciebie?
Instynkt.
Instynkt?
Tak.
Masz do siebie duże pretensje po tej walce?
Nie.
No to czy, Gracjan, no dałeś ludziom show, to jest chyba najbardziej istotne. Czemu jesteś załamany? Bo serio, nie, ja nie widzę, ja nie widzę powodu. Ja wiem, wiem, że przegrałeś, to porażka zawsze boli, szczególnie wojownika, ale naprawdę przez ludzi by, byłeś oklaskiwany, jak schodziłeś. To chyba to jest też dla, dla zawodnika, dla wojownika bardzo ważne, żeby kibice cię docenili. I kibice cię dzisiaj w Atlas Arenie do, do, docenili, naprawdę.
Dzięki.
Gracjan musi zrobić sobie przerwę. I dzięki, spoko, ale kibice cię naprawdę dzisiaj docenili.
Sam na dlaczego mi
To z tego chyba możesz być dumny.
No nie o to walczyłem. Nie o to walczyłem, wiesz co.
O, to, o, o co walczyłeś?
O wygraną, o wygraną. Dla mnie życie kurwa mać.
No ale stary, wiesz, jaki jest sport?
Wygrana.
W sporcie się nie zawsze wygrywa. Wiesz, jak jesteś sportowcem, to doskonale o tym wiesz.
Ale patrzcie, ile można... Patrzcie, ja się nigdy nie poddałem. Przegrałem... Kiedyś moje negocjacje wyglądały tak. Yy, dostajesz tego i tego wtedy i wtedy. Ja pisałem okej, szedłem się napierdalać, nie było żadnych negocjacji. Później gdzieś, gdzieś tam jakiegoś najmocniejszego dostawałem, okej. Później kolejnego, okej, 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 okej. I w końcu chcę wygrać, tyle. Chcę kogoś i wygrać i się z sobą, bo na to służyłem. Nie służy żadnym na to, żeby wygrać ze mną. I tyle. Jest, no, mam to powiedzieć, no wpisuję to tam jakby, wpisuję to w ryzyko, no ale nie tak to powinno wyglądać, ale wierzcie mi, że mnie to bardziej napędza niż, niż, niż demotywuje. Dalej tak sam i tyle. Może sobie zrobię z dwa dni przerwy i tyle. Cieszę się, że idę do swojego psa i on jest tak jak ja. Też się wkurwi, idzie na żywo, idzie na żywioł, ale z kochanym, cudownym bydlaczkiem.
Powiedz mi, ta walka z Denisem Załęckim, na którym się umówiliście, jest jeszcze możliwa do zrealizacji?
Ja się mogę na... Ja się nie boję. Zero.
Bo też byłby to typowy freak fight. On jest dużo cięższy od ciebie, ale tutaj miałbyś jednego przeciwnika, a nie dwóch, którzy są ciężsi od ciebie. I on walczył z Denisem, on walczył z Natanem i z Adrianem Ciosem, ty walczyłeś on, ty i ty, i ty i on przegraliście, to ta walka ma teraz fajny sens.
Tylko, wie, tylko,
Fajnie się to łączy.
tylko, tylko słuchajcie, on miał piętnaście sekund parteru. Ja wczoraj się dowiedziałem, że jest piętnaście sekund parteru, później nie ma. Wchodziłem na konferencję, dowiedziałem się, że nie ma, później, że jest. Ogólnie jak powiedziałem, że nie ma, to się nie kłóciłem i nie ma, to nie ma. No i ogólnie yy, no lubię wyzwania. Lubię wyzwania i tyle, no.
Co teraz czujesz, Gracjan, po tej walce? Bo widzę, że dużo emocji tobą targa.
Nie, nic, nic, okej.
Nic nie czujesz?
Jest tak jak było, tyle. Nic.
Jest pełen luz?
Tak, zawsze. No zobacz. No okej, to łzy im poszły, kurwa, nie ciągnij, nie ciągnij, nie ciągnij mnie za słówka.
Nie no, absolutnie wiesz.
No jestem, to pracowałem, ale co ja mam?
Ale, ale dobra, Gracjan, ale jest ci źle, że jesteś tutaj w Federacji Freak Fightowej, czy, czy, czy o co chodzi? Co?
Nie, jestem...
Jest, jest, jest okej chyba, tak?
Powiem wam tak, no może... Jak wam to powiedzieć? No tacy jak ja długo nie żyję. Ja sobie zdaję z tego sprawę, bierzcie ze mnie przykład, kurwa.
Co znaczy, że długo nie żyją?
No bo nie kalkuluję, no. Idę po swoje i tyle, no. Jak trzeba będzie coś zrobić albo coś zaryzykować, to idę.
To myślisz, że ile lat jeszcze będziesz żył?
Nie wiem.
Bo, stary, bo powiedziałeś to tak, jakbyś zaraz miał zniknąć z tego świata.
Nie wiem, ale nie wiem, ale chodzi... Do sedna. Nie przerywaj mi, ja ci nie przerywam.
Przepraszam.
Chodzi o, chodzi o to, że bierzcie ze mnie przykład, bo się nie podaje nigdy w życiu i tyle, nie? I po prostu, no zobaczcie, jestem po porażkach. Teraz kolejna i dalej idę po swoje.
Dobra, kiedy następna walka, Gracjan? Bo na pewno widzowie chcą cię...
Niedługo, zaraz.
Niedługo? Serio?
Zaraz.
Tutaj?
Nie.
Nie? Sportowa? Okej,
Nie do końca. Zobaczymy. Zobaczymy, bo jesteście w trakcie gdzieś tam uzgadniania i tyle.
okay, dobra, nie zatrzymuję cię, Gracjan. Dzięki wielkie. Dziękuję wam bardzo.